To może ja tak na szybko opowiem już teraz. Yy, Z Unboxalem ja miałem walczyć na jedenastce. On y, chciał walczyć i ustalił warunki, w sensie, że to nie ma być M M A, tylko, tylko i wyłącznie kickboxing. No i tam walka chyba w siedemdziesięciu kilogramach. Ja na początku, no wolałem M M A, no ale on postawił takie y, twarde warunki. Ja się zgodziłem, nie? Że niech będzie ten kickboxing. Y, no i nagle mija tydzień i dostaję informację, że no niby się zgodziłem, ale Unboxal jednak zmienił zdanie, że może za trzy miesiące. No to w końcu ja nie wiedziałem, na czym stoję, więc dlatego go wywołałem na tej konferencji, czy będzie ta walka na tej trzynastce z nim, czy nie będzie. Dlatego go wywołałem. No i na tej konferencji powiedział, że może za jakiś czas, jak potrenuje, bo podobno tam trener mu powiedział, że to jeszcze nie jest ten moment. Nie? I spoko, ja to rozumiem. I luz, luz, dla mnie luz. Po konferencji Unboxal do mnie podchodzi i mówi, czy zrobimy sobie zdjęcie, bo yy, żeby nie było, że mamy niby spinę. Ja mówię, spoko, spoko, że luzik, że dla mnie to tam obojętne, jak nie on, to jakiegoś innego przeciwnika mi znajdą. No i zrobiłem sobie z nim zdjęcie. A wczoraj yy, ludzie mi wysyłają, że on chodzi, nagrywa jakieś story na mnie i na Boxdela, nie? Że niby y, to, to było ukartowane z Boxdelem, że ja go wywołał, że ja go wywołam tego Unboxala, gdzie Boxdel w ogóle o tym nie wiedział i że w ogóle to niszczymy wizerunek Unboxala. Jakieś kurwa pojebane akcje, nie? Yy, nie wiem, o co chodzi.
Teraz wam powiem. Ja już miałem podpisywać tę umowę, wszystko było prawie dogadane, wszystko było super. Tylko że wiecie, idziecie sobie na konferencję, Wojtuś was zaprasza, wszystko zapowiada się super, jak te rybki, które tu leżą, ale no generalnie wchodzi problem, bo nagle przychodzi Sylwester Druid Wardęga i mówi, a gdzie jest Unbox? To wcześniej w ogóle w naszych ustaleniach, a ja nagle mam się z nim roastować na ich gali. Trochę mnie to wybiło z rytmu, potem jeszcze Boxdel robi faworyzowanie Wardęgi na aferkach, robi ze mnie content, strasznie mi się to nie podoba i powiem szczerze, że ja nie wiem, czy ja chcę tą walkę podejmować po tym, co tam się odwala.
I wiecie, teraz Unboxal mówi, że no on już był gotowy walczyć, tylko że przez to, że ja go wywołałem na konferencji, a on to nie było z nim uzgodnione, yy, to on już nie zawalczy. I nie zawalczy też, bo Boxdel podobno na aferkach mnie faworyzuje. No teraz my mamy prosić Unboxala i go przepraszać za to, że yy, mamy go prosić o walkę, przepraszać go za to, że go wywołałem. No chciałem po prostu wiedzieć, czy ta walka jest, to go wywołałem, bo jakby przysięgam, nie? Boxdel nic o tym nie wiedział. To nie była jakaś dziwna yy, ustawka, żeby Unboxala przedstawić w złym świetle, bo on podobno twierdzi, że my mu P R teraz niszczymy przez to.
Co tam na tego złego Unboxala uda nam się wyłowić? I majtał tam w tym wiadrze i w tej studni zamajtał. Co tam wymajtał Sylwester Wardęga? O, gruba ryba!
Drama sprzed roku o to, kto będzie prowadził real.
Najgorsze w tym jest to, że Unboxal, on naprawdę do tej pory wierzy, że ja jestem zły za to, że nie prowadziłem z nim Realcastu. On mi takie coś, takie coś zaproponował, żebym był współprowadzącym, ale ja się nie zgodziłem. Dlaczego miałbym być zły, że sam odmówiłem? Nie kur... kur... nie rozumiem tego myślenia. Ja jestem zły na Unboxala, bo mieliśmy kiedyś dobre stosunki. Na tyle dobre, że on mi zaproponował to prowadzenie Realcastu. Ja odmówiłem, a on po dwóch tygodniach, czy tam po trzech, z jakimś innym gościem powiedział, że mi w ogóle nie można ufać. Co uważam, że to zrobił tylko i wyłącznie pod gościa, żeby pod gościowi się jakby podlizać. Bo gdyby mi faktycznie nie ufał, to by mi nie proponował współtworzenia programu w internecie. To jest chyba logiczne, jakby jeżeli komuś nie ufamy, to nie wchodzimy z nim we współpracę. Więc ja po prostu uważam Unboxala za chorągiewkę. Jakby teraz ta cała sytuacja mi yy, jeszcze dobitnie pokazała, że Unboxal jest chorągiewą, bo tak, po konferencji do mnie podchodzi, zróbmy zdjęcie. Ja mu mówię, spoko, gościu, nie ma w ogóle złej krwi między nami, to jest taka konwencja konferencyjna, yy, ja do ciebie tam nie mam żadnego jakiegoś ogromnego żalu, luz. Wyszło jak wyszło, yy, nie ma jakiejś bardzo złej krwi. No i zrobiłem sobie z nim to yy, zdjęcie, on też zadowolony yy, i chuj. Na drugi dzień wrzuca, kurwa, napierdala jakimiś wiadrami do studni, wrzuca jakieś rybki i yy, że ja wyciągam jakąś dramę sprzed lat. Ja do tego się chciałem dowiedzieć, czy ty walczysz na tej trzynastce, czy nie. Bo ja też, kurwa, muszę wiedzieć, nie? Czy yy, później mówisz trenerowi, nie ma przymusu, jak nie chcesz walczyć, spoko, nie przejmuj się tak. No, wypadłeś na konferencji tak, jak wypadłeś, ale naprawdę nikogo to nie obchodzi, nie? Nie denerwuj się tak.
Gadasz, więc to z nim, z nim rozmawiaj. Ale poruszyłeś kwestię aferek, że niby w aferkach e, faworyzuje Sylwka Wardęgę, przez to, że powiedziałem, że nie do końca dobrze wypadłeś na tej scenie.
Trochę mnie to wybiło z rytmu, potem jeszcze Boxdel robi faworyzowanie Wardęgi na aferkach, robi ze mnie content. Strasznie się to nie podoba.
Więc, no i zarzuciłeś tam, że też złapałem jakąś sieć, nie wiem, do czego to jest analogia, ale podejrzewam, że do tego, że możliwe, że to ja ustawiałem po prostu w jakiś sposób to, żeby Sylwek cię wyzwa- wywołał na scenę. To od razu ci tłumaczę, że nie, Sylwek po prostu gdzieś tam w trakcie konferencji e, uderzył do czegoś, co jest związane z tobą. Powiedział, że jesteś na scenie, sam cię wywołał i w ogóle, bo też go tam e, nazwałeś jakoś od druidów i generalnie wygląda to tak, jakbyś miał jakiś ból do tego, że cię wywołał. A druga rzecz jest taka, że ja <clears throat> przez to, że powiedziałem, że nie do końca dobrze wypadłeś e, na tej scenie, To, to nie jest faworyzowanie Sylwestra Wardęgi. Tylko moje, powiedziałem tylko moje zdanie, które jest podobne do naprawdę większości ludzi, którzy pisali o tym, że no po prostu się mocno stresowałeś i nie do końca dobrze to wyszło. O to mi tutaj bardzo chodzi, bardziej chodziło.
I powiem szczerze, że ja nie wiem, czy ja chcę tę walkę podejmować po tym, co tam się odwaliło. Z perspektywy watachy potężnej Sylwestra, ja to doskonale rozumiem, jakby trzeba zamajtać w dramach, zobaczyć, co tam na tego złego Unboxala uda nam się wyłożyć.
Paweł, to wygląda tak w ogóle, jak coś miał jakiś ból o to, że Sylwek cię wywołał na, e, na scenkę, pogadał z tobą na temat <laughs> prowadzenia Realcastu i zachowujesz się dzisiaj jakby, nie wiem, jakby cię to chyba fest przytłoczyło, stary, a podejrzewam, że większość ludzi już nie pamięta w ogóle o tej sytuacji tam.
Ja jeszcze rozumiem, jak typ robi tam sobie content z wersów czy coś, ale jak ja jestem z nim ziomkiem, przynajmniej myślałem, że jesteśmy, a typ mi wyciąga coś takiego, o ty Unboxalu zły!
Wyluzuj, ziomek, nie? Bo robisz z igły widły. Nie.